Witajcie, z tej strony Hodowla Z D W. No i jesteśmy dzisiaj z kolejnym, już drugim październikowym vlogiem na kanale. Idziemy sobie teraz do hodowli. Pod ostatnimi filmami pytaliście się mnie, a dokładnie jeden widz się mnie pytał, czy wolno króliki karmić kukurydzą, bo twierdził, że, że no, że nie wolno, króliki jak najbardziej wolno, ale no ze smutniejszych informacji, po ostatnich mrozach kukurydza zmarzła cała, więc no jest nieciekawie, ale no to jest i tak bardzo, bardzo dobry wynik, że no mamy październik już, połowę praktycznie października za, e, za niedługo. Także e, no to jest i tak wielki plus, że ta kukurydza przetrwała. Przejdźmy sobie najpierw dzisiaj do samic. U samic mamy e, wszystko bez zmian. Tutaj mamy samicę srebrną, belgijską, została niedawno pokryta. Tak to wspominałem w ostatnim filmie. Tak się ona tutaj prezentuje. Tutaj mamy kolejną samicę srebrną belgijską. Na razie ją żeśmy jeszcze nie kryli, poczekamy może z, gdzieś z tydzień, czy tam dwa tygodnie, zobaczymy. Tutaj mamy samicę brązową belgijską, tak się ona tutaj prezentuje. Spróbuję otworzyć klatkę. Bardzo fajnie wygląda. Przejdźmy sobie teraz do drugiego pomieszczenia. No tutaj standardowo kury. Ta dzika winorośl opadła i już nie jest czerwona niestety. U królików tutaj, u tych samców wszystko bez zmian. Tutaj mamy samca srebrnego belgijskiego, który aktualnie je. Ostatnio wystawiłem go na O L X-a, no ale no, nie ma zainteresowania. Także no, cena sto dwadzieścia złotych do negocjacji, samiec waży sześć kilo. Także jak ktoś z YouTube'a chce kupić, to link będzie w opisie do aukcji. Można powiedzieć takiej. Chociaż no, czy to jest aukcja, bo tutaj raczej kto da mniej, bo wątpię, że on, że on pójdzie za te sto dwadzieścia złotych, no bo realia są takie, że no, słabo się ostatnio króliki sprzedają. Tutaj mamy samca brązowego belgijskiego, tak się tutaj prezentuje. Aktualnie samiec sobie śpi, więc no, niech się ładuje. Tutaj mamy y, sam, samiczki belgijskie, srebrne. Pod nimi mieszańce srokacza niemieckiego. Tutaj jest jedna samiczka czarna, jak ją widać na zbliżeniu. Tutaj mamy samca srokacza niemieckiego i samiec aktualnie je.
Pod nimi mamy, e, mamy tutaj dwa Belgi brązowe, samczyki i kolejnego srokacza. Tutaj mamy jeszcze e, no, e, trochę małych Belgów. Jeszcze żeśmy nie patrzyli płci tych królików. Ale no, na razie są jeszcze małe, więc mogą sobie tutaj razem żyć. A płci nie patrzyliśmy, dlatego że no nie ma co jeszcze królika stresować, a one się i tak jeszcze nie będą gryzły ani nic. No także tak się tutaj te małe prezentują. A tak to puste klatki. Pod samcami Belgami mamy jeszcze e, kolejne samce e, srokacza niemieckiego. Dwa łaciate i jeden czarny. Także to było na tyle w tym filmie. Dzięki wielkie za subskrypcję na kanale. Jeszcze tutaj popatrzmy na samce. Także to było na tyle w tym filmie. Zachęcam do subskrypcji na kanale i do następnego filmu.